Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to szlifierka niemieckiego producenta Matra. Szlifierka wyposażona w odczyty cyfrowe, elektryczne podnoszenie wrzeciona, yy, tarcza w zakresie od F I sto czterdzieści do dwieście dziewięćdziesiąt, albo nawet i trzysta. Ta będzie trzysta milimetrów średnica maksymalna tarczy. Właśnie teraz zabielamy formę wtryskową. Ma takie zakresy. Wysokość ze stołem trzydzieści pięć, yy, yy, wysokość maksymalna szlifu yy, od stołu do ściernicy trzysta pięćdziesiąt milimetrów, długość szlifu siedemset pięćdziesiąt, w poprzek dwieście osiemdziesiąt. Szlifierka ma tak, yy, elektryczny posuw poprzeczny z płynną regulacją oczywiście. W cyklu może pracować przerywanym, automatycznym lub półautomatycznym. Tu jest wybór, gdzie ma zacząć. Tu jest włączanie magnesu oraz siły trzymania magnesu. Zakres obrotów, włączanie wrzeciona szlifierskiego albo tysiąc czterysta, albo tu po wyborze na szafy dwa tysiące osiemset. Tu jest dodatkowo akcesorium w postaci pompy chłodziwa. Ja tutaj nie używam, bo my bardzo mało szlifujemy. Włączanie pompy hydraulicznej. A tu jest cały zakres, jeżeli chodzi o dodawanie, bo ta szlifierka dodatkowo może dodawać automatycznie w cyklu. Maszynka podłączona, w pełni sprawna, w bardzo dobrym stanie. Magnes bardzo mocny. Podłączona, można testować. Zapraszamy. Dodatkowo wiele innych szlifierek sprowadzonych z zachodu, między innymi Elba. Zaraz przedstawię Państwu także tokarki numeryczne. O, tu piękna ze szkoły Delta szlifierka przyjechała. Tylko stół musimy właśnie do niej dokupić. Tu jest Elb. No niestety wszystko jak zwykle nie ma czasu posprzątać, ale tu jest jeden bardzo ładny Elb, tu jest drugi Elb oraz wiele innych maszyn, frezarki. Zapraszamy.